Wiosna na horyzoncie, ale póki co jest taki żart. Na Krupówkach do góralki sprzedającej sery podchodzi turysta. Czy te oscypki są z owczego mleka? Przeca je luty, łowce w lutym mleka nie dają. A niby skąd ja miałbym to wiedzieć? Trzeba cytać, panocku, dużo cytać. Czytać, dużo czytać, Ryszard Koziołek. To chodźcie, poczytamy z nim w Big Book Cafe. Ja mam takie marzenie, że chciałabym spędzić całe moje życie z Ryszardem Koziołkiem. Mam takie marzenie za każdym razem, kiedy skończę czytać jakąkolwiek jego książkę i ono oczywiście odżyło we mnie po tym, jak przeczytałam Czytać, dużo czytać, czyli jego najnowszy zbiór felietonów, a właściwie esejów, przepraszam, esejów literackich, które miały swój początek gdzieś na łamach Tygodnika Powszechnego albo Gazety Wyborczej. On je rozpisał do tej wspaniałej książki, która właściwie jest o tym, że życie bez literatury jest uboższe, płytsze i ma trochę mniej sensu. Dla Ryszarda Koziołka literatura to jest taki nóż szwajcarski o kilkunastu ostrzach i ono służy do tego, żeby obsługiwać trochę rzeczywistość, żeby lepiej uczestniczyć w życiu publicznym, żeby lepiej rozumieć świat, samego siebie, żeby w ogóle tworzyć jakieś opowieści i narracje, które nam pomagają układać sens życia. Ja trochę się czuję, czytając jego książkę, jakby był ze mną taki mądry przewodnik, przyjaciel, który mi tak naprawdę tłumaczy, co ja w ogóle czytam, kiedy czytam. Szalenie trudno byłoby mi streścić, o czym właściwie jest ta książka, choć niby objętościowo nieduża, ale jest w niej tyle refleksji, tyle wspaniałych myśli, tyle tropów, że no proszę, z całym moim uwielbieniem dla tej książki jest pozakreślana prawie całe strony, strona po stronie, popodkreślane, pozaginane. Mnie głowa aż buzuje po tej lekturze i właściwie chciałam nie wychodzić z sypialni, w której mam swoją bibliotekę, kiedy byłam otoczona myślami Ryszarda Koziołka i tym wszystkim, co się z tej książki wyłania. O czym to właściwie jest? O tym na przykład, dlaczego warto czytać Olgę Tokarczuk, nawet jeśli się początkowo myślało, że jej myśli są jakoś za łatwe, zbyt przystępne. Ja zrobiłam ten błąd i po dwóch esejach Ryszarda Koziołka o tym, jak wspaniała to jest pisarka i jak nowe światy nam pokazuje i o tym, że jej pisarstwo jest w zasadzie projektem politycznym, chcę przeczytać ją całą jeszcze raz. Jest coś takiego w tych esejach, które są i o Marcinie Lutrze, i o Karolu Darwinie, i o serialach, o tym, w jakich rozmaitych wymiarach toczą się współczesne narracje. Chcę się po tej książce zanurzać w literaturę.
Chce się ulegać nałogowi, o którym Koziołek tutaj pisze. Pisze o czytaniu jako wręcz fizjologicznej potrzebie, o czymś, bez czego się nie da spędzić jednego dnia, o tym, że on sam nie wychodzi z domu bez książki, bo czuje się, jakby zapomniał kawałka swojej tożsamości, portfela i kluczy. Ja się czuję tak, jakbym nie umyła zębów, jak na przykład sobie nie poczytam jednego dnia, przynajmniej jakiegoś kawałka literatury. To nie jest książka bardzo łatwych refleksji, tutaj jest dużo ambitnych myśli i to jest zdecydowanie książka dla ludzi, którzy już kochają literaturę i dla osób, które potrzebują wciąż jakiejś tutaj pomocy i takiego otwierania nowych drzwi na wszechświaty, które wyłaniają się z każdej książki. Czytanie może zmieniać nasze relacje, może wpływać na to, w jakiej demokracji żyjemy, może wpływać na to, czy dopada nas big data melancholy, czy sobie jakoś dobrze radzimy z różnymi kryzysami współczesnego świata. No jest to jeszcze jedna spośród wielu napisanych już przez Koziołka małych Biblii dla czytelników. Chwytajcie, kochajcie, czytajcie. Dużo, bardzo dużo.